Działdowo inwestuje w modernizację oświetlenia. Ulice Parkowa i Asnyka otrzymały nowe ledowe lampy, a stare, energożerne zostały wyłączone.
Rok dwa tysiące dwudziesty drugi jest również kolejnym rokiem, kiedy inwestujemy pieniądze w modernizację infrastruktury elektrycznej. Chodzi tutaj głównie o miejskie uliczne oświetlenie. Chcę powiedzieć Państwu, że w ostatnich czasach na giełdach towarowych stawki za jedną megawattogodzinę prądu dochodzą nawet do tysiąca trzystu złotych. Na szczęście Gmina Miasto Działdowo ma podpisaną umowę do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i na dzień dzisiejszy aż tak wysokie stawki nam nie grożą, co nie oznacza, że musimy podjąć już dzisiaj szeroko zakrojone działania, które pozwolą nam w znaczny sposób ograniczyć zużycie energii. Po pierwsze, wpisuje się to w, w naszą politykę klimatyczną. Oczywiście Gmina Miasto Działdowo nie ma jeszcze takiego doku-, dokumentu strategicznego, natomiast przyglądamy się temu, co dzieje się w Polsce, co dzieje się na świecie i również, e, przygotowujemy się do tego, żeby Gmina Miasto Działdowo była samowystarczalna, stąd też, e, pracujemy nad dwoma projektami dwóch dużych farm foto-, fotowoltaicznych, które mam nadzieję powstaną w najbliższej przyszłości. Natomiast zanim, e, docelowo one powstaną, robimy wszystko, żeby ograniczyć zużycie energii, stąd też na ulicy Parkowej i na ulicy Asnyka zostało wymienione, zmodernizowane oświetlenie, pobudowane nowe oświetlenie LEDowe, które w na-, w znaczny s-, sposób ograniczy zużycie, e, prądu. Chcę powiedzieć, że, e, obecne lampy LEDowe mają, e, siedemdziesiąt, są o mocy siedemdziesięciu dwóch, e, watów, natomiast te, które wiszą po drugiej stronie ulicy, są to sodowe lampy o mocy czterystu watów, a więc, e, przelicznik jest bardzo prosty. E, będzie to nam generowało bardzo duże, e, oszczędności. E, Druga pozytywna rzecz to jest taka, że w miejscu, gdzie zostało pobudowane to oświetlenie, jest stary chodnik i my z jego wymianą wstrzymywaliśmy się przez długie lata, wiedząc, że będą tutaj inwestycje ziemne. W tym momencie, kiedy, e, zostało to oświetlenie pobudowane, ten chodnik w najbliższych latach będzie mógł być wymieniony, zmodernizowany na nowy.
Inwestycja pomoże ograniczyć zużycie energii elektrycznej. To oczywisty plus. Kolejnym jest rzecz jasna mniejszy wpływ na środowisko.